Witam serdecznie archiwum. The Sims Behind. Jest właśnie Behind the Sims, to jest właśnie event, właściwie już po evencie, ale my sobie obejrzymy, co się takiego działo.
59.
57.
56.
55.
O, tego znam.
54.
53.
52.
51.
50.
49.
48.
O!
46. 45.
44.
Kto jeszcze będzie z polskich?
42.
Ogólnie ma być dodatek podobno z muzyką, zespołami.
37.
36.
35. 34. 33.
32.
31.
O, jaki mruczuś tam był.
28.
27. 26.
27.
24.
23.
22.
21.
20. 19.
18.
17.
18.
16.
Jakiś taki coś szwedzki, nie wiem.
13.
Finlandzki.
12.
11.
O!
9.
A to jest ten w ogóle, to jest Kosmo.
6. 15.
14.
13. 12.
11.
To on w ogóle chyba teraz w Chinach studiuje.
10. 9. 8.
7.
6.
5. 4.
3. 2.
O, to też znam. Znam tych w ogóle, o tych ostatnich. Emma Nicole znam. I Spring Sims też kojarzę. Nie, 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 oni odliczają. Dobra. Trailer jest. Chyba będzie. Albo? Nie wiem. Mogę to wyłączyć jakoś?
Welcome to Behind the Sims. I'm Mercy, and it's our 25th birthday special. 25 years of The Sims. What a journey. We have a lot to share in this episode, so I'm gonna need some support from a very special someone who you might recognize from The Sims Discord and The Sims live streams, community manager, Shawnee. Oh, were you down there the whole time?
Yeah, I was just adjusting the frosting. Wait, am I on the Behind the Sims?
Yes.
This is so awesome.
I know, and we're spilling on The Sims 25th, aging like the finest nectar in a land grab cellar. That's a bar. But anywho, let's jump right into it.
Wow. Dobra, pokaż, co to jest. Iconic, 3 Iconic Kids, Nostalgia Now. Birthday Celebration, okej.
Motherload Season? O!
Shawnee, did you hear that?
Huh? Oh, sorry. I was thinking about the 25-hour stream on February 4th, and we can't wait to celebrate with you. Get ready to spend 25 hours with some of your favorite Simmers and maybe even a special guest you might know. There's just so much to be excited about, including an upcoming season inspired by my favorite cheat.
Dobra.
But back to The Sims birthday. And what's a birthday without some gifts?
The Sims is releasing a huge free base game update in The Sims 4 on February 4th for all players. We're talking about 2 new hairs, baby hairs added to 3 classic styles, and a fine-looking goatee. The Create a Sim girly in me is screaming! And that's not even half of this update. On top of the celebratory items that have a chokehold on me, there are new basics from head to toe. There will be new tops, a turtleneck, a
O, szaliki w końcu dodali, Jezus Maria, po 10 latach.
bodysuit, new jackets, pants, new jeans, bike shorts, a new gold chain, a set of pearls, a fitted cap, new shoes, heels, sneakers, sandals, and items for kiddos, including a new toddler hair.
Nowe ubrania, okej.
And that's just Create a Sim. Shawnee, hit him with the bill buy.
Those windows, those doors, <laughs> so stylish.
Shawnee, hit him with the bill buy.
O, czekaj, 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 czekaj. To mnie ciekawi.
Those windows,
O, i to jest fajne. Dobra, ale no dlaczego?
60.
59.
those windows, those
Okej. O, jak mnie to denerwuje.
windows,
To jest fajne. To jest fajne. Brakuje czegoś takiego.
those doors. So stylish.
Dobra, kolory różne.
I cannot wait to update my patio. Oh, but wait, that kitchen, I'm living for the wood finish. And they didn't forget the kids either. How adorable is that pirate ship?
Okej, nowe kolory.
That's over 70 plus new in-game items in The Sims 4 and a new birthday event straight from the 2000s super, super
Milk Cartoon Alarm Clock. Ale to wszystko. O, wall phone! Ale szkoda, że ten telefon i wall phone to są tylko sztuczne pewnie. O kurde, ale nawiązanie, dobra. Babeczka wyszła z tortu, bo ten tort był w jedynce. I tak samo o te siedziska były w jedynce. W ogóle te wszystkie rzeczy były w jedynce. To w dwójce było. I to też w dwójce. A to w jedynce było w ogóle. Ja to pamiętam. Birthday cake, no.
fans. So mark your calendars and get hyped for February 4th. And now, The Sims Free Play. Take it away, Kyle.
Sol Sol everybody, I'm Kyle from the Sims Freeplay team. Let's jump right on in. We have surprises in store for our 25th birthday.
Aha, to ten.
I can't wait to show you this.
No, 1960.
We're adding realistic soft shadow lighting to the game.
Tylko że jest nieużywany pewnie, nie da się go.
The sun and other light sources can bounce around the room, so you can create bright and lofty spaces, cozy nooks, and transform all of your Sims homes. During our birthday update, we're taking you back to the 2000s to celebrate where it all started for The Sims.
A to jest chyba Sims Free Play, czy jak to?
We have a whole stack of events and gifts lined up for you. Whoa, hold on, Womples, no peeking yet.
The Sims Free Play team and I cannot wait to see what the community creates with this.
Has anyone else not been able to stop playing My Sims Cozy Bundle on the Switch? I couldn't put it down all holiday break. This retro release includes fan favorite games My Sims and My Sims Kingdom, bringing beloved characters like EJ Candy, Yuki, and Chef Gino back into the spotlight.
To ja w to nie gram akurat, więc to mnie tak. Nie znam w ogóle My Sims. Tak szczerze.
Don't have it yet? Pick it up at Nintendo eShop or at select retailers today. Okay, I promise to be perfectly normal about this. The My Sims Cozy Bundle is coming to PC. I cannot wait to see my beloved Bobaboo on more of my devices. Can anyone get me an early copy of this? I have to stream this on our Twitch.
You might remember all the big news we shared last fall about the future of The Sims, including a film. Well, the future of The Sims is still looking, including a film.
Ona założyła na włosy. Patrzcie. Widzicie? A teraz poprawione jest.
Well, the future of The Sims is still looking plumb bob green as The Sims Labs has been cooking.
<laughs>
We've learned a lot from recent playtests, so a huge thank you to the thousands of players that jumped into the various innovations across future and current Sims products.
A, to na Switcha wyszło, dobra.
And a reminder, what you might see are slices of experiences, many of which are in very early phases of development and not the final product. But moving on. Did you know that all of us Simmers have experienced some of the great work that's come out of the Sims Labs, including the Apply All button and the Occult Switcher in The Sims 4? We aren't done though. As part of our commitment to building and improving The Sims 4, the team continues to innovate on the game experience, including the main menu. Your latest save is now front and center, eagerly ready for you to hop in and play. Want good news? You all will get to experience this main menu
Czekaj, to będzie nowy ten? To będzie nowy w ogóle, gra będzie miała nową tą, nową, no, będzie w sensie no, że kurde, nie potrafię się wysłowić. Menu zmieniają, o kurde. Ej, ciekawie.
update today at 10 a.m. PT. Want great news? Alongside the main menu update, the team renovated and rebuilt the iconic Towny Homes, complete with the content and items released in the base game updates over the years for The Sims 4, including pools, hundreds of swatches, and more.
Uuu. Ej, fajnie.
Surprise!
We want to take a moment to talk about Creator Kits. If you didn't know, Creator Kits are designed and built by custom content creators to add new collections with their unique style and content. They will all be available through The Sims 4 on PC and Mac and console. Our first set of stunning creator kits were made by Myshuno-san and Trilika back in November.
Cozy Kitsch. A to ja mam to już.
And there are more on the way.
Chyba one były już, no.
Pirisim and Madeline are launching later
Piercing, Refine Living Room i Business Chic.
this month, and the amazing A.
A.
Harris 00 Brittany
O, A. Harris 00 Britney kojarzę. Ona fajne robi.
and Ciboulette will be available later this year.
It just warms my Simmer heart to see these custom content
O, Harris bardzo ładne robi te mody.
creators right in game. There are so many out there whose content I'd love added in, so if you're a creator and interested, make sure to join the Sims Creator Program.
That was a lot of exciting news, but we can't just enjoy this alone. Simmers, bring out the hamburger cake.
O! A ta na środku tą kojarzę. Ona ja ją oglądam sobie. Simsi ona się chyba bodajże nazywa.
Okay, but is it a hamburger or is it a cake? Anyways, are we forgetting anything else?
Well, actually, The Sims 4 is releasing 3 kits on January 16th, and these kits are special. 2 of the kits are a mixture of both build buy and create a sim items inspired by Sims icons.
No, Lil Simsi, no.
And the last one, well, that one was made in collaboration with me.
What? I can't wait. The Sims 25 has so much to be excited about, including upcoming giveaways, a 25th birthday merch collection, and so much more. So follow The Sims across social channels and on The Sims Discord to stay up to date. Thanks for tuning in. See you on February 4th for our 25-hour live stream extravaganza. And ready?
To jest tyle. Okej. Ja myślałam, że oni pokażą może jakiś nowy dodatek czy coś. Bo był, poczekaj. Bo generalnie to jest jakaś zapowiedź związana z dodatkiem muzycznym, że ma być, to nawet jest gitara, nie? Że mają być zespoły. Zupełnie nowe aktualizacje, pokaż. O, do The Sims 3 aktualizacja! Dobra, okej, jaka aktualizacja? Możemy liczyć na zaplanowaną... Ale tu nic nie ma więcej. Autor modyfikacji Sims skomentował ogłoszenie, a więc zaczyna się, sugerując nam, że to dopiero początek ekscytujących dni. Dobra. Ukłon w stronę starych fanów The Sims 3 pokrywa się z planowaną na dzisiejszy wieczór transmisją Behind the Sims. Niewykluczone, że EA Maxis szykuje dla nas ciekawe treści. Członkowie studia EA Maxis bez wątpienia zaskoczyli fanów serii The Sims. Trzecia część cyklu wydana w 2009 roku i przez wielu do tej pory wspominana jako najlepsze wydanie, niespodziewanie otrzymała odrobinę potrzebnej uwagi. Po raz pierwszy od 10 lat The Sims 3 otrzymało aktualizację. Ma ona rozwiązywać jeden z podstawowych problemów uniemożliwiających posiadaczom relatywnie nowych komputerów uruchomienie gry na ich urządzeniu. Jeżeli macie te pozycje w bibliotece, okej. Czyli po prostu będzie łatwiej, ale ja nie miałam problemu z tego. Nie miałam problemu z odpalaniem, chociaż teraz nie odpalałam na tym komputerze, musiałabym przetestować sobie. Okej. Natomiast jedna rzecz po prostu, która mnie w sumie tak zdziwiła, że nie podali o tym.
Kosmo o tym mówił. A może były problemy, tylko nie pamiętam. Pokaż, pokaż. Dodatek z zespołami muzycznymi do The Sims 4, proszę bardzo.
Simerzy, uwaga, uwaga, alert, nowy dodatek muzyczny nadchodzi do The Sims 4 i mam na ten temat kilka wskazówek i wydaje się, że to jest naprawdę coś, co nadejdzie w najbliższej przyszłości. Spójrzcie sobie na to podczas The Game Awards, czyli w sumie największej takiej gali rozdania nagród na świecie, jeżeli chodzi o gry, pojawiła się taka maluteńka wstawka z Simsami 4 i nasza tutaj pani sobie, jak widzicie, przegląda, w ogóle jakiś kod tu jest do gry, teraz dopiero co zauważyłem, ciekawe, co to jest, ale nie mogę tego rozszyfrować, bo dosyć słaba jakość.
Bo był The Game Awards, no.
I tu też jest jakiś kod, ciekawe, czy to ma jakieś znaczenie. W każdym razie tutaj ona gra w Simsy i nagle zmienia się, staje się Simem i zmienia się w typiarkę, która po prostu gra na gitarze elektrycznej, której by the way nie mamy w Simsach, z tego co wiem, gitary elektrycznej żadnej. No i tak naprawdę to było tyle, ale to było dosyć ciekawe. No i kolejna
No ale to jest faktycznie akurat, no to jest bezpośrednie nawiązanie, że będzie taki dodatek, nie? No bo bez sensu by robili, jakby czegoś takiego nie dodali.
kwestia, którą muszę jeszcze poruszyć, to jest to, że w Simsach z reguły w poprzedzających jakiś dodatek dodatkach, czyli na przykład jak teraz w Życiu i Śmierć, właśnie twórcy gry dają jakieś takie wskazówki na temat tego, co może się pojawić. Na przykład w moim przypadku ja wiedziałem o wyjściu dodatku Wiejska Sielanka dużo wcześniej niż wy, nie mogłem o tym mówić. Natomiast w czasie wyjścia dodatku Wystrój Marzeń tam pojawiła się figurka lamy i ja już wtedy wiedziałem, że Wiejska Sielanka wychodzi i nie mogłem wam mówić, ale to był właśnie taki hint, taka wskazówka do tego, że to wyjdzie. I jest też taka wskazówka w The Sims 4 Życie i Śmierć właśnie na ten temat. I zobaczmy to, zobaczmy. No i dobra, musimy sobie wejść do Ravenwood i wejść sobie do rodziny Widmo, bo w tej rodzinie jest pewna wskazówka, która się pojawia, wydaje mi się, że intencjonalnie. I to jest to, że jak wejdziecie sobie do rodziny Widmo, czekajcie, niech ja im rozwalę w ogóle chałupę.
Siema, ponury.
Totalnie, proszę was bardzo, wywalmy to, wywalmy to, nie potrzebujemy tego.
Dzięki bardzo za rajdzika. Siema, Viper.
To w tej rodzinie, tutaj jak widzicie, w wyposażeniu tej rodziny mamy kilka rzeczy związanych z właśnie artystą scenicznym, z tym poziomem kariery.
A.
Tutaj jakieś coś takiego, tutaj jakiś taki dywan, jak widzicie, to wszystko jest związane w jakiś tam sposób z muzyką. Mamy tutaj jakąś taką, nie wiem, maszynę grającą dziwną.
Siema, Rafał Majka, dzień dobry. Panowie, wychodzimy. No to pozdrawiam.
Mamy jakąś nagrodę muzyczną, jak widzicie. Mamy gitarę z autografem, jak widzicie, no i mamy też fortepian. I ogólnie to się normalnie nie pojawia, jak Sim ma wrzuconą karierę, bo wiecie, jak EA to robi, no nie? EA po prostu daje Simowi karierę jakąś, klika sobie tak i ustawia sobie jakiś tam poziom kariery, normalnie programując jakby tą rodzinę i to się normalnie nie pojawia w trybie stworzenia, w trybie budowania i tak dalej.
Siema, siema, dzień dobry.
Więc wydaje mi się, że to zostało dane intencjonalnie, no i tutaj ewidentnie jest pokazane, że jest jakieś nawiązanie do tego, że nadejdą właśnie jakieś muzyczne rzeczy do Simsów. No na muzycznej, ale
Tak, to akurat o tym wspominali właśnie. Gdzieś tam na The Game Awards była informacja, ale myślałam, że teraz tak, buduję dom, żeby go wysadzić. Jezus.
Ale teraz oglądaliśmy sobie przed chwilą Behind the Sims, nie? Ale nic za nim tak za bardzo nie pokazali, szczerze powiedziawszy. Tak myślałam, że będzie coś więcej, ale na razie póki co nie ma. 2 miesiące temu wyszedł dodatek, więc podejrzewam, że jeżeli 2 miesiące temu wyszedł dodatek, to dopiero gdzieś w czerwcu będzie nowy, zapowiadany. Jeśli chodzi o te zespoły, które powinny być w ogóle w dodatku tym z aktorami, ale jak to EA niestety musiało to rozbić na mniejszy dodatek, więc tak to wygląda w tym momencie. No nic, no moi drodzy, no czekamy dalej na informacje. Jakieś kity mają wyjść we współpracy ze streamerami, więc też fajnie z jednej strony, bo osoby, które są z zewnątrz, to tam bardziej mają wyczucie w tych dodatkach niż ludzie, którzy tam pracują, mam wrażenie, więc no. Także pozdrawiam serdecznie archiwum, dziękuję.